Panowie się naradzili i już wiadomo, jak oszczędzać ogumienie. Jeździmy przemiennie na dwóch kołach. Oszczędzamy paliwo. Dwa samochody z wyłączonymi silnikami, a trzeci je popycha. Przedstawiciele kroniki przekonali się, że zespół polskich kaskaderów motorowych karkołomne ewolucje wykonuje pewnie i z niezwykłą precyzją. Krystian Radosek pokazuje, jak można uniknąć kolizji. Trzeba tylko trochę poćwiczyć. Danuta Sekreta jest do swojego wozu bardzo przywiązana. Ten związek potrafi przetrwać nawet próbę ognia. Zbigniew Rutkowski jednym skokiem wyprzedza 11 samochodów. Sposób na korki uliczne.